Żeby zamknąć temat przetworników elektroakustycznych, może jeszcze kilka słów na temat mm, słuchawek. Yy, słuchawka ma konstrukcję dosyć prostą, ma bardzo zbliżoną do głośnika, to znaczy bardzo często jest to cewka, która porusza się w polu magnetycznym bardzo silnego magnesu. Bardzo często stosuje się ostatnio odkryte niedawno magnesy neodymowe o wyjątkowo silnej, silnym polu magnetycznym. I wówczas zazwyczaj do wiernego odtworzenia dźwięku w całym zakresie częstotliwości, czyli z, poczynając od dźwięków niskich na bardzo wysokich kończąc, wystarczy tak naprawdę jeden przetwornik. Istnieją różne typy słuchawek. Yy, najczęściej są to słuchawki douszne, tak jak tutaj. To jest słuchawka, którą się po prostu wciska w ucho i ona się powinna tutaj za pomocą tej oto silikonowej tutaj takiej wkładki dopasować do ucha, zatkać ucho i dzięki temu wiernie ten dźwięk jest do samego ucha bezpośrednio nadawany. Lub oddzielny typ to są słuchawki nagłowne, które działają w ten sposób, że z, do słuchawki chowa się całą małżowinę uszną. Są róż, również różne eksperymenty, jeżeli chodzi o słuchawki, które polegają na tym, że próbuje się zbudować słuchawki dla najbardziej wymagających odbiorców, które są zbudowane podobnie jak kolumna głośnikowa z kilku przetworników dla poszczególnych częstotliwości, przy czym tutaj już uzyskuje się urządzenie bardzo drogie. Zwrócę może jeszcze uwagę na to, że słuchawka może być zbudowana na dwa sposoby. Pierwszy to jest taki sposób, o którym już mówiłem, to znaczy cewka porusza się w polu magnetycznym magnesu, ale można bardzo uprościć konstrukcję słuchawki i wygląda taka konstrukcja w ten sposób, że jest to cewka, do której doprowadza się sygnał małej częstotliwości i słuchawka taka nie zawiera magnesu. Zawiera natomiast membranę zamontowaną na resorze, umożliwiającym ruch tej membrany i na środku tej membrany naklejany jest kawałek metalu, który umieszczany jest w polu elektromagnetycznym wytwarzanym przez tą cewkę i jest po prostu przyciągany lub odpychany i w zależności od kształtu sygnału małej częstotliwości. Taka konstrukcja słuchawki jest dużo prostsza, taka słuchawka jest dużo mniej podatna na uszkodzenia. Nie jestem pewien, jak wygląda sprawa jakości takich słuchawek. Obawiam się, że takie słuchawki są stosowane, takie rozwiązania są stosowane raczej w słuchawkach niższej jakości. Tutaj jeszcze taką małą ciekawostkę dodam, że normalnie słuchawka mogłaby służyć jako mikrofon. Zwykły taki mikrofon dynamiczny tak zwany, ponieważ mikrofony dynamiczne działają podobnie jak głośnik. Taka słuchawka jednak, to zjawisko nie jest w takiej słuchawce odwracalne, odwracalne, to znaczy, że taka słuchawka jako mikrofon służyć nie może. Przy czym żadna jest to oczywiście strata, ponieważ mikrofon jest urządzeniem również bardzo wyrafinowanym, podobnie jak głośnik i tak naprawdę słuchawka, jeżeli ona dobrze pracuje jako słuchawka, to niestety niezbyt dobrze będzie pracować jako mikrofon. Przy czym warto tu zwrócić uwagę, że w urządzeniach nadawczo-odbiorczych stosuje się taki właśnie jeden przetwornik pod nazwą mikrofonogłośnik. Jest on specjalnie zbudowany, specjalnie do tego przystosowany. Ma niezbyt dobre parametry, jeżeli chodzi o wierność odtwarzanego dźwięku, natomiast upraszcza konstrukcję i powszechnie był stosowany w urządzeniach radiotelefonicznych F M.